Hej, witajcie moi kochani już w kolejnym 38 odcinku z gry Shakes and Fidget. No i na samym początku muszę wam powiedzieć, ostatnio wam dziękowałem za 500 subskrypcji, to dzisiaj, no można powiedzieć, jestem zmuszony, ale też chcę wam podziękować już za 600 subskrypcji, bodajże 610, jak patrzyłem ostatnio, z czego oczywiście bardzo się cieszę. Na co do odcinka, <clears throat> jak już pewnie zobaczyliście po tytule, ja muszę wam powiedzieć, że na niego bardzo długo oczekiwałem, to znaczy długo, no czekałem po prostu, a dlaczego to już pewnie wiecie, tak jak mówiłem po tym odcinku, po tym tytule. No więc tak, może najpierw przejdźmy tradycyjnie do naszej obrony. No niestety przegraliśmy i to jest z gildią Spellforce, zobaczmy sobie. Mamy pozycję czwartą już niestety, a mieliśmy kiedyś drudzy, no niestety tak jest, a zaatakował nas gildia Spellforce. No niestety będziemy musieli się w końcu podnieść. Tutaj wąż rozpruwacz, zobaczmy, czy mu coś zabraliśmy. No niestety przede mną Bastion, którego oczywiście pozdrawiam, jak i oczywiście całą gildię. Dobrze sobie przypomniałem, pozdrawiam wszystkich. No to dzisiaj tak. Pozdrawiam wszystkich, nie zabrałem niestety procenta, ale zabrałem, no mało zabrałem niestety. Więc tak, przejdźmy teraz do warty, odbierzmy sobie. Dzisiaj już drugi raz, bo sobie w szkole wziąłem. Zobaczymy, czy coś ciekawego będzie. Tutaj, o, widzę, już się ta miksturka skończyła na siłę, więc też musimy sobie uzupełnić. Trafi się i się trafiła, tak jak chciałem. Tak właśnie mam. Dobrze, no sobie sprzedamy. Też mi się trochę tutaj nazbierało tych klejnotów. Nie mam gdzie <laughs> jeszcze ich włożyć. Może się kiedyś na pewno przydadzą. A właśnie, kiedy się przydadzą? No podejrzewam, żeby dzisiaj się przydały. No dlaczego, to zaraz się pewnie dowiecie. Co by teraz przejść? Może przejdziemy tutaj do twierdzy. I co dostaliśmy? Dostaliśmy ze szczęściem, niestety ze szczęściem. Tutaj nie miałem co wybudować, to sobie wybudowałem, to znaczy wybudowałem, poszedłem sobie do kopalni, żeby tam coś wziąć.
No więc teraz może by się przydało tutaj uzupełnić koszarę. A tak nie pokazywałem wam w sumie, co tutaj uzupełniłem. Tak sobie możecie, o, zobaczyć. Teraz już muszę wam powiedzieć, że jest coraz ciężej, coraz ciężej. Na taką twierdzę. Ciężej nawet surowce zdobywać. Ja myślę, chociaż nie, może sobie skarbiec, bo ja jestem jeszcze tak... Po prostu nie lubię atakować innych. Wolę na przykład sobie powiększyć swój ekwipunek, bo jak wiecie, to już mi się niedługo będzie kończyło miejsce. Przejdźmy sobie tutaj. Mamy 11 godzin, no to będzie troszkę czasu. No nic, no trudno, trzeba to też zrobić. W kuźni zobaczę, czy są jakieś ulepszenia. No niestety nie mogę wziąć żadnych ulepszeń. Może by kogoś zaatakować. No tutaj to na pewno nie. Fortyfikacja 76 poziom, ja mam... Nie pamiętam który. O! Tutaj to nie ma opcji, tutaj na pewno musimy kogoś zaatakować, ale zobaczcie, jeszcze chyba nigdy mi się nie spotkał z taką ilością surowców. 25 poziom ja mam w moich wojowników, 50 poziom, no to nawet jeden. Kiedyś atakowałem nawet jeszcze jednym takim właśnie wojownikiem, nawet chyba była 29 fortyfikacja i atakujemy, to już na pewno musimy wygrać. No, to bez żadnego problemu dostaniemy aż 3000 kamieni. 27 tysięcy. Szkoda trochę, że wziąłem teraz skarbiec, ale zostanie nam... No to muszę wam powiedzieć, jeden z lepszych ataków, jaki miałem w życiu. W sumie chyba jeden z niewielu. No więc co teraz? Przejdźmy sobie misję, weźmijmy. Co mówię, weźmy. Coś nie tak. O, jest już. Bierzemy to oczywiście. Bo jutro będzie. A zresztą jutro nie wiem właściwie, jaki będzie event. Zaatakujmy sobie może Zamacha. Z nim może mam szansę. No i właśnie mam szansę. Też jak możecie zobaczyć, ja teraz ostatnio tak spojrzałem, że chyba już za wszystkie walki dostajemy... Tutaj na przykład spójrzcie, za wszystkie walki dostajemy expa. Tutaj zobaczę chyba nawet za przegraną. Nie, za przegraną nie, bo tak kiedyś, znaczy ostatnio zobaczyłem. Ale tutaj już powinniśmy dostać, jak pamiętam. Nie, tutaj niestety też nie dostaliśmy, to jednak chyba losowo jakoś jest. No tutaj na przykład dostaliśmy, nie wiem na jakiej zasadzie to działa. I przejdźmy sobie do lochów. I właśnie to, co miałem wam pokazać. Już mam 14 lochy, 14 lochy, które dzisiaj na pewno będę zabezpieczał, ale to jeszcze nie teraz, to jeszcze nie teraz, musicie chwilę poczekać. Tutaj mi się też... Tak. Mam nowego przeciwnika, 10 poziom, to są akt drugi, czyli jak już zabezpieczymy to, będziemy mieli kolejny akt i to już będzie akt trzeci. Tutaj, no, zabraliśmy mu dosyć dużo. Zostanie mu 79%. Tego tutaj nie będziemy atakować, bo jak mówiłem, zaatakujemy sobie tutaj 14 lochy i tutaj właśnie liczę, że mi dzisiaj sobie wymienię sporo eku. Ale może zanim do tego przejdziemy, jeszcze szybko weźmy sobie tutaj na W1, wszystko załatwmy.
I wygraliśmy z gildią Honorary. O, tutaj chyba widzę już nowy nam się pojawił zombie z suteryna, już nie pamiętam kiedy. Tutaj pozdrawiam wszystkich. Ojejku. Dobrze, już jest dobrze. Bierzemy wartę. Tutaj pocztę na razie kliknę, żeby tutaj nie migało cały czas. I co? Może przedtem misję weźmę? No, wydaje mi się, że to byłoby chyba najlepsze. I zobaczmy sobie zbrojownię. Może zbrojownię. Czy będzie coś ciekawego? No niestety nie ma nic ciekawego. Nie ma nic ciekawego. Może tu... No o! Widzę, że tutaj też będę musiał... Znaczy nie też, tylko tutaj będę musiał sobie potki kupić. No bo niestety mi się skończyły. Skończyły mi się. Teraz by się na zręczność jeszcze przydała. Trafi mi się? No niestety teraz się nie trafiło. Nie trafiło, może teraz się trafi? No też się nie trafiło. Oj, nie chcę, żeby się powtórzyło tak jak to było kiedyś. O, no i niestety, na szczęście się nie powtórzy. Nie powtórzy się na szczęście. Kupujemy, nic nie trzeba kupować. I wejdźmy sobie tutaj na arenę. Zaatakujmy sobie może kogoś takiego, co by nam się przydało. O, może z nim by się w sumie przydało, bo on ma sporo właśnie, widzę, rzeczy do klasera. No, jedna rzecz zawsze spoko. Zawsze spoko. Tutaj oczywiście pozdrawiam wszystkich tutaj udzielających się. No i odbierzmy sobie tutaj, co powinniśmy. I może wybudujemy sobie coś. No tutaj widzę, że nie miałem całego właśnie tutaj kamienia, czy tam drewna, bo widzę, że mnie ktoś zaatakował. No to oczywiście sobie tutaj sobie uzupełnimy. No i może by... To gildię łuczników, a nie gildię... Co ja zrobiłem? Co ja... Przecież muszę szkolić, to nie mogę w sumie. Czy opłaca się kopalnię klejnotów? Opłaca się, bo widzę, że tutaj im brakuje czegoś. Więc co, szukamy. Tutaj 3 godziny 36. To jeszcze może dzisiaj uda mi się odebrać. Pozdrawiam tutaj Hexona, który mnie też pozdrawia. Idziemy dalej. Patrzyłem tutaj. No to co, może do lochów przejdźmy. Tutaj się nic nie ruszyło w wieży. Tutaj tak samo nic się nie ruszyło w portalu. O, widzę, że 4% zostanie na plusie, ale tu się w sumie zmieniło, tego nie widzieliście. Zrobiłem screena, oczywiście udało mi się pokonać, ale niestety na telefonie, więc nie taki jak zawsze robiłem w sumie.
No więc co, atakujemy. Tu jest wojownik, tu jest... No i pięknie, udało się. I wbiło nam poziom 152. To może sobie to wrzucimy tutaj do WC. Mamy aurę szóstą, 175. Mirajan dołączyła do gildii. Oczywiście witamy w gildii. Tak, to sprzedamy. No i co tutaj? Chyba już nic nie pozostało. Wiadomości to na końcu oczywiście. No i teraz... Może teraz się uda znowu dostać 3 grzybki. No i udało się, udało się tak jak ostatnio. Też trochę nadrobiliśmy to, co powinniśmy wcześniej. No więc trzeba teraz się wziąć za 14 loch, ale może najpierw tutaj coś wylosujemy, czy będzie coś dobrego, czy nie. No, blisko było, blisko było. Więc jak zaczynamy, zaczynamy. Ja muszę wam powiedzieć, że się trochę boję. Co myślę? Oczywiście chciałbym dostać jak najwięcej itemków, 3 cechy. No i żeby były lepsze od tych, co mam, żeby to nie były trzy wszystkie cechy lub szczęście. I żeby to nie było coś takiego, że coś w stylu, no dajmy na to, tych rękawic, żeby nie było na przykład 450, bo to nie ma sensu. Więc co, atakujemy Roberta Popijawę. To powinniśmy wygrać przysłowiowym palcem w nosie lub innej części ciała, kto tam woli. No to tego nie będę pomijał. No tutaj ja przewiduję, że będzie wszystkie cechy, wszystkie cechy. Czy się mylę? Mam nadzieję, że się mylę. Jest, ale niestety to, co właśnie wam mówiłem. 439, 439. Ach, niestety nawet mniej pancerza. No i co ja teraz z tym zrobię? Co ja teraz z tym zrobię? No tak, wrzucimy sobie tutaj, wejdziemy sobie. Damy sobie tutaj naszemu wojownikowi. Tak, tutaj mniej. Ale dodamy sobie może jakiś klejnocik. Ale to może zaraz, tutaj póki mam miejsce. Póki mam miejsce. O, widzę, że tutaj chyba się nie pojawia, że pokonałem loch. No nic, trudno, próbujemy dalej. Były 3 cechy, ale nie, jednak nie liczyłem na to. Próbujemy dalej, jest to już poziom drugi. Tutaj też wygram i wbije nam 294 poziom. Nawet zobaczcie sobie, tu o właśnie to się stanie. Ale nie wiem dlaczego nie pokazało mi, że pokonałem drugi poziom, pierwszy poziom. Dobrze, to teraz tutaj obstawiam. Tu będzie ze szczęściem. Tak mi się coś wydaje. Mam nadzieję, że się mylę. I trafi się. Jakby to była jeszcze broń z Halloween 3 cechy, to bym nie wiem. O, może... Jest, jest. Czy mi się uda?
No zawsze lepiej niż te rękawice. Ale też ważne, że jest nasze gniazdko. No i to jest jeszcze innym plusem jest to, że aż kosztuje to 10 milionów. 2600, o, plus więcej pancerza. To może sobie na pewno uzupełnimy na to zaraz. O, tutaj widzę, że mięsne itemki wymienię na takie halloweenowe, chociaż nie, rękawice sobie zostawię te, co mam. I próbujemy dalej. Myślę, że z tym też powinienem sobie dać radę. Tutaj mam jeszcze jedno wolne miejsce, więc próbujemy. Czy tutaj też się trafi? Czy w ogóle wygramy? To na pewno wygramy. Trzy cechy. Może. Ja oczywiście bardzo bym chciał. I uwaga. No niestety, niestety. 390, 432. Ale wydaje mi się, że to byłoby chyba lepsze, bo tutaj mamy miejsce na klejnot. Oczywiście też dziwię się, że same itemki właśnie z Halloween mi wypadają. Zobaczmy, czy by to było lepsze. No to tak, najpierw może byśmy sobie wrzucili coś tutaj. Tutaj może wrzucimy sobie to. I oczywiście tak, ulepszamy, więcej mamy siły tutaj. Może coś 174, tutaj w sumie wytrzymałość by pasowała. No ale jednak wiadomo, siła też jest ważna. No więc co by tu może wziąć? Bierzemy wytrzymałość. Może... A tak to nie, poczekajcie, sobie spróbuję ile... Czy duża różnica jest? 38, 3, no 6K. Wiecie co, może spróbuję sobie tutaj z wytrzymałością. O, mamy więcej wytrzymałości, też się zawsze przyda. To sobie przesuńmy tutaj, bo to też jest ważne, muszę wam powiedzieć, że jeżeli macie tutaj wolne miejsce, a tutaj macie pozajmowane, to radzę wam, żebyście szybko sobie to pozamieniali, tak jak teraz ja to robię, bo może wam coś dropnąć, a może się okaże, że wam to się nie pojawi, bo jeszcze gra chyba nie jakby <clears throat> nie odczytuje, że macie wolne miejsce. Cały czas myślę, że macie tylko 5 miejsc. No tutaj... O, nawet widzę, że dwa razy tutaj pokonałem drugi poziom. To sobie w międzyczasie tutaj weźmy nasz atak. I co, próbujemy z czwartym? Próbujemy. Ale nie, może jeszcze jednak nie. Odbierzmy sobie naszego grzybka. Może teraz. Jakby to była broń, to naprawdę bym się ucieszył. Naprawdę bym. No tutaj chyba będzie już większy problem. No, tu już może być problem. To może być problem. Pomińmy sobie. Ajajaj, niestety. Niestety. A zobaczmy sobie, ile mamy expa. 294 poziom. Uda mi się może... No niestety, nie wiem, czy mi się uda. Próbujemy, próbujemy. Wiem, że mamy szansę go pokonać. Ajajaj. Może teraz, no blisko, blisko. Może teraz, no niestety. No teraz. No nie.
No co jest, co jest? No dobrze, teraz powinniśmy wygrać. Coś się upewnię. Tak, teraz wygramy, teraz wygramy, to nie pomijam. No tak, w porównaniu on ma 340 poziom, ja mam 294, tyle, że on ma 221 milionów HP, ja mam do tego prawie 14. To więc co, to teraz by pasowało w sumie broń 3 cechy. Oczywiście Halloween. Nigdy nie miałem, jakbym ją dostał, to... Ach, szkoda gadać, szkoda gadać. Ale nie ma co się w sumie napalać na takie rzeczy, bo i tak wiem, że dostanę coś z trzema, w sumie trzema cechami, wszystkimi cechami, albo... Aż ciężko pomyśleć, że tu w sumie wygrałem, bo widzę, że mi mało zostaje, mu coraz więcej. O, tutaj widzę, że sporo bloków będę miał. I uwaga, i chwilę prawdy. No. No nie, w sumie no, ucieszyłem się, ale niestety się nie ucieszę. A z tego względu, że nie ma miejsca na nasz w sumie... Na nasz klejnot, niestety, ale zobaczmy, co byłoby lepsze. No, lepsze byłoby jak dla mnie to. Tutaj mam 370 i 443. No, wychodzi na to, że mamy więcej szczęścia i siły. Siły byśmy mieli 8K, ale za to byśmy mieli mniej wytrzymałości. No nic, ja się jeszcze zastanowię. Może ja bym sobie coś tutaj wrzucił. Coś tutaj wrzucił, ale nie, to może zaraz, póki ma miejsce, to próbujemy sobie z tym. Tutaj może już być problem, może być problem. No niestety to wojownik jest. O ludzie, nie, tutaj to już chyba nie ma szans. No niestety. Który on ma poziom? 350, 350. Z czego ja mu zabiorę tyle? No właśnie. Próbuję, nie, jeszcze może ostatni raz. Nie, nie ma co, muszę wam powiedzieć, nie ma co. Czy jestem zadowolony? No, szczerze wam powiem, że no nie bardzo, nie bardzo liczyłem na coś, że sobie wymienię. No dajmy na to takie tutaj, taki na przykład hełm. Szczególnie pas tutaj na przykład. O, na przykład pierścień, a nie dwa razy ten oto tutaj itemek. Na przykład naszyjnik. Czego akurat mi on nie mógł dropnąć, tylko jeszcze no do tego dwa te itemki. No nic, trudno. Ja zobaczę, co bym tutaj mógł sobie wrzucić. No to możemy sobie dodać wojownikowi coś. 135. No dajmy sobie to. Właśnie, teraz w ostatniej aktualizacji doszło, że można już, że działają klejnoty na naszych pomocników. No to na pewno jest bardzo, bardzo fajne.
I więc co? Tak jak mówiłem, wymienimy sobie chyba rękawice, no bo tak, tutaj mamy takie, tutaj mamy takie, więc sobie zostawimy. U maga mamy coś takiego, więc tu by się przydało wymienić, a u zwiadowcy no mamy słabsze. Więc przydałoby się, jakby coś trafiło się nam dla maga. Więc i tak się trafi dla zwiadowcy. No dobrze, wiedziałem, <laughs> że się trafiło do zwiadowcy. Zobaczmy, czy się upewni. Nawet te same, nawet te same. 390, nawet mniej, no to niestety to trzeba wyrzucić. Tak, to wyrzucamy i zobaczmy, czy może się tutaj z tych rzeczy przyda. Tutaj mamy 359, tutaj mamy 443. To na pewno bierzemy. Chociaż 432, 443 siła. To będę musiał zostawić sobie, żeby wymieszać WC, ale to już nie dzisiaj. No i buty. Butów sobie chyba też... Nie, buty można wymienić. No bo są lepsze. Tutaj mamy 376, tutaj 200. Nie, to tutaj jest o wiele większa różnica. Na szczęście nam pancerz nie spadł. To chyba już będzie do wyrzucenia, bo tutaj raczej się nie przyda. 59, 57, no dwie cechy zawsze coś. A tak poza tym coś tutaj innego. 379, 357. No może w sumie to byłoby lepsze. 379, zręczność. No niech będzie na razie to. Ja sobie zostawię tutaj, niech będzie to. I zobaczmy, co tutaj bym mógł wrzucić. To oczywiście sobie wrzucimy też. To sobie zostawię tutaj. No to zostanie w kolejce do wyrzucenia, do WC. Nawet co, tutaj już nie będę raczej próbował, nie ma sensu. Troszkę grzybów mi się udało dzisiaj wydać. Ja się jeszcze zastanowię, czy o to sobie zostawię, czy tam to poprzednie, ale to muszę w spokoju chwilę posiedzieć i no w sumie zastanowić się. Weźmy sobie misję, no i przejdziemy może do wiadomości, bo nie wiem, ile ten odcinek może już trwać. Ale wydaje mi się, że wam się podoba. Trochę tak dzisiaj trochę wydałem tych grzybków, więc źle nie jest, mi się wydaje. No co jest? Co tu się dzieje? No, już jest. Idziemy. Tak. Klonowski do nas napisał: Creeze, sława youtuberów. Cześć. Zawaliste filmy polecam oraz pozdrawiam YouTube. Ja ciebie również pozdrawiam. Chris Cross. O, to jest ten chyba Niemiec. You have forgotten. Dobra, to ja może przetłumaczę. Zapomniałeś mnie pozdrowić w filmiku.
Masz Skype'a? Tak mam. Yes, I have. No, mógłbyś ze mną porozmawiać. No, muszę powiedzieć ci, chociaż tak tego <laughs> nie rozumiesz, ale niestety zbytnio z niego nie korzystam. I tutaj w sumie się mylisz, bo oczywiście ciebie pozdrawiałem, ale oczywiście ciebie pozdrawiam znowu. Chris Cross. Wypadałoby w sumie po angielsku powiedzieć, więc man greeting for you. Idziemy dalej. Skill XX. Kiedy następny odcinek? Sprawdzisz moje EQ, jak na 60 level, to nawet spoko mi się wydaje. Oczywiście pozdrawiam ciebie, sprawdzam EQ. Co do odcinka, to oczywiście weekend. Inteligencja. Tutaj mamy wszystkie cechy, tutaj mam wszystkie cechy, tutaj 3, inteligencja. No jest fajnie, jest fajnie. Wydaje mi się, że jest dobrze, tutaj też jest w miarę dobrze, więc jak na 60 poziom wydaje mi się, że jest dobrze. Idziemy dalej. Bartek z Polski. Pozdrowisz i powiesz mi, co mam zmienić w statach. Myślałem już, że nie masz broni, ale jednak masz. Mi się jednak widzę, że jednak słabo internet mi chodzi trochę. Siemka, siemka tutaj wszystkim. Co możesz zmienić w statach? Ja widzę, że idziesz podobnie tak jak ja, czyli porówno. No tak nie orientuję się zbytnio na jakim, jak masz właśnie na twoim poziomie, jak powinno być, jak inni na przykład mają. Ale jak wiadomo, powinieneś ładować jak najwięcej w zręczność, też również wytrzymałość. No i oczywiście w szczęście, chociaż nie aż tak dużo jak wytrzymałość czy tam zręczność. Oczywiście Ciebie pozdrawiam. Mystic Q to jest chyba w sprawie lochów, tak? Poboczne staty od Madzior. Powiedzcie mi, czy ty. To jest chyba nie do mnie. Nie do mnie, tylko do gildii. Więc tak. Tu może jeszcze sobie zaatakuję kogoś. Chociaż nie, tutaj widzę, że nie ma sensu, bo tak... Widzę, że mi wolno internet chodzi, więc nie ma sensu. Idziemy dalej. Kondzio X00 do mnie napisał elo, gra ktoś na S33, w sumie nie tylko do mnie, chyba tylko do gildii. To dać nick, to dam zapro jest, dobra, mniejsza z tym, i tak nie gram, więc to już mnie nie dotyczy. Oczywiście pozdrawiam. Crossfit EUDZ, jeżeli dobrze oczywiście czytam. Oczywiście pozdrawiam, siemanko, jestem twoim fanem. Mam pytanie, co muszę zrobić na początku gry? Mam 12 level, 400 golda, no i jestem zwiadowcą. Znalazłoby się może miejsce w gildii. Pozdro. Oczywiście w gildii, no to wydaje mi się, że nie, no bo masz ciut za mały poziom, no właściwie nie ciut, tylko no zbytnio za mały. A co możesz zrobić? Oczywiście możesz, no w głównej mierze wydać na staty. Jeżeli masz jakąś swoją gildię, to możesz na gildię, ale no jak dla mnie powinieneś to wydać na staty, na tym poziomie. No i wydaje mi się, że to jest chyba najlepsza opcja by była. Szymon 0212, siema, pozdrowisz na odcinku i ocenisz moją postać. Oczywiście pozdrawiam. Tutaj oczywiście widzę druga wiadomość od ciebie. Zobaczmy, co też napisałeś. O, chyba tutaj mnie wywala.
No, słabe łącze coś widzę jest. Oj, mam nadzieję, że mi to nie przeszkodzi w nagraniu, a właściwie dokończeniu tego odcinka. Spróbujmy jeszcze raz, może teraz. Oj, mam nadzieję, że nie ma żadnej przerwy technicznej, bo to widzę, że często teraz może tak się zdarzyć. Spróbujmy jeszcze raz. No niestety, niestety chyba dzisiaj wam nie będę mógł doczytać do końca wiadomości, więc postaram się doczytać, zapamiętać, które zostały w następnym odcinku. Więc wydaje mi się, że podobał wam się odcinek, więc trzymajcie się i strzała!